Piloci dla WOŚP dwa tysiące dwadzieścia sześć.
Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na pokładzie Boeinga siedem trzy siedem wersji MAX osiem. Eee, witam Was na kanale Captain Speaking i z tego miejsca chciałbym Was serdecznie zaprosić na wielki finał WOŚP nadchodzący już w styczniu przyszłego roku. Podczas finału zobaczycie e, wiele atrakcji, loty na żywo, materiały i wywiady. Także subskrybujcie, obserwujcie profil i do zobaczenia na finale. Trzymajcie się ciepło, fly safe.
Cześć lotniczy świecie, ja mam na imię Hania i będę miała przyjemność poprowadzić dla Was wydarzenie Piloci dla WOŚP dwa tysiące dwadzieścia sześć. Poznacie masę nowych twarzy, będziemy rozmawiać z pilotami, stewardami oraz obsługą naziemną. Przedstawimy Wam masę lotniczych ciekawostek oraz oczywiście będziemy spełniać nasz nadrzędny cel, jakim jest niesienie pomocy wraz z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Do zobaczenia dwudziestego piątego stycznia.
Cześć, nazywam się Michał. Również ja mam okazję zaprosić Was na wydarzenie Piloci dla WOŚP dwa tysiące dwadzieścia sześć. Mam przyjemność zrobić to jako przedstawiciel naszego partnera, firmy Loty Marzeń, na którego symulatorze odbędzie się całe wydarzenie. Pokażemy Wam masę technicznych detali dotyczących tego samolotu. Porozmawiamy również o procesie szkolenia pilotów dzięki uprzejmości szkoły Noble Wings Academy. Do zobaczenia!
Cześć, mam na imię Tomek. W wydarzeniu Pilocie dla WOŚP dwa tysiące dwadzieścia sześć będę inżynierem pokładowym odpowiedzialnym za dźwięk. Z zamiłowania jestem też szybownikiem w Aeroklubie Podhalańskim w Łososinie Dolnej. Słyszałem, że Boeing siedem trzy siedem jest całkiem niezłym szybowcem. Być może sprawdzimy, jak to jest w symulatorze. Czas pokaże. Do zobaczenia.
Dzień dobry. Mam na imię Anna Maria. Nagrywam ten filmik z nadzieją, że spotkamy się dwudziestego piątego stycznia na kanale Captain Speaking w ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To co? Do zobaczenia?
Witajcie widzowie, mam na imię Bartek. Niesienie pomocy to najpiękniejsze, co możemy zrobić. Widzimy się dwudziestego piątego stycznia o godzinie jedenastej. YouTube channel Captain Speaking. Do zobaczenia!